My myślimy, że modlitwa to jest gadanie do Pana Boga. Ja sobie pogadam tak. Czy o to chodzi w modlitwie? Ojciec Pio dzisiaj ci da bardzo ważną wskazówkę, dlatego oglądaj filmik do końca, bo on ci powie, że modlitwa to jest coś więcej niż tylko gadanie. To jest znacznie, znacznie więcej, bo to jest przelewanie naszego serca do serca Boga. Salve Maria, witam Ciebie na kanale Śladami Ojca Pio. Podążam tutaj z Ojcem Pio. Na YouTubie jesteśmy po to, aby zdobywać duszę dla Niego. Wyobraź sobie, ile ludzi dzisiaj jest opuszczonych, samotnych, przygnębionych. Potrzebuje kogoś wsparcia, potrzebuje pomocy, potrzebuje takiej ulgi, umocnienia w tych trudnościach, jakie mają. I po to tu jesteśmy, aby Ojciec Pio umocnił Ciebie też. Umocnił Ciebie, masz problemy, masz trudności. Po to tutaj jesteśmy. Piękny mamy cytat, ale powiem, ten cytat jest z kalendarzyka naszego. Kalendarza z Ojcem Pio na 2022 rok. Jeżeli chcesz taki kalendarz, kliknij w link w opisie, zrób to nawet teraz. Zostań podopiecznym Ojca Pio, wejdź w ten apostolat. Ten apostolat, gdzie jest tylu mamy ludzi, którzy pomagają nam, pomagają podopieczni. To jest parę tysięcy osób w Polsce już, którzy wspierają ten kanał, pomagają temu apostolatowi. I ty to też możesz zrobić. Czemu chcę? Bo wtedy wejdziesz w taką opiekę Ojca Pio. Wtedy za ciebie będzie co roku, bo co tydzień jest msza święta za podopiecznych Ojca Pio odprawiana. To jest ponad 50 mszy świętych. No i patrzmy, co mówi Ojciec Pio. Ja tu widzę światełka, jednego nie zapaliłem, więc tylko chwileczkę. Nie ma skryptu. Spontan. I patrzcie, co mówi. Patrzcie, co mówi Ojciec Pio. On mówi tak. Modlitwa jest przelewaniem naszego serca do serca Boga. Kiedy jest dobrze przeżywana, porusza boskie serce i skłania je coraz bardziej do wysłuchania nas. Zanosząc modlitwę Boga, starajmy się wylać całą naszą duszę. Wówczas zostanie on pokonany naszymi błaganiami i przyjdzie nam z pomocą. Wow! Zobacz, Ojciec Pio nie mówi tutaj, o, trzeba dużo gadać. Im więcej tam tych modlitewników odmówisz, tym będziesz więcej, bo my czasem tak myślimy, o ludzie, trzeba iść na modlitwę, to o ludzie, nie ma modlitewnika. Co ja zrobię? Przecież to się nie uda, tak? O, modlitwa, ojej, to się nie uda. Tak. Modlitwy są bardzo ważne. Modlitwy są bardzo ważne oczywiście, za modlitwów, ale o co chodzi? To jest, widzisz, przelewanie naszego serca do serca Boga. Ciekawe, a więc takie Wylewanie naszej woli, bo serce to nie chodzi o to takie o uczuciowe serduszko, czy tam ojej, jak miło, ho, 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 teraz. Tylko chodzi o naszą wolę. O to, że Ty oddajesz siebie takiego całego siebie, całą swoją mentalność, całego siebie, ja Tobie, Boże, oddaję na tej modlitwie. Ja się Tobie oddaję, Panie Boże, pomóż mi w tej sprawie, ale ja tak całym sobą się modlę. Akceptuję to, w pokorze oczywiście. To jest wtedy takie wylewanie naszego serca. Łączenie się do serca Bożego, więc widzisz, to jest coś jeszcze większego. I widzisz, Pan Jezus przecież objawia się Małgorzacie Alacoque właśnie z tym sercem. Sercem, które bije, które chce, które przyjmuje te cierpienie, które za nas naprawdę wiele, wiele wycierpiało, to serce Jezusowe, które jest ranione przez nas często. I widzicie, to jest ciekawe, to jest przelewanie, a więc takie no, naprawdę, potrzeba takiego skupienia na modlitwie. Potrzeba skupienia i co dobrze czasem zrobić? Pójść na adorację. Pójść adorować Chrystusa Eucharystycznego. Jak się adoruje Chrystusa? Stoisz przed Nim, patrzysz się na Niego. Polecam, jest taka książeczka, jak to się nazywa, Nawiedzenie Najświętszego Sakramentu Alfonsa de Liguori. Ludzie, jakbyśmy mieli więcej podopiecznych Ojca Pio, którzy nas wspierali, to byśmy mogli to wydać w ogóle w Polsce. Piękna książka, bo to jest, że ja myślę, tak rozesłać, ludzie, 100 tysięcy takich książeczek rozesłać. No 20 to już by było super. Czy 10 tysięcy to już też. Dzięki podopiecznym takie rzeczy <laughs> można zawsze zrobić właśnie. Ale widzicie, to jest książeczka, można ją też kupić tam gdzieś w sklepach. Ale właśnie tam pan Alfons Liguori pokazuje przykładowo, jak to serce Jezusowe, serce eucharystyczne chce się z tobą spotykać. Ono pragnie tej modlitwy. Pragnie ciebie posłuchać, pragnie ciebie. On po to jest w tym Najświętszym Sakramencie, po to jest to serce Boże. To nie jest tak, o, co siedzę, Pan Jezus tam jest i o, co siedzi, o, patrzę się. O. Nie. On naprawdę chce być w każdym kościele. Wyobraź sobie, tak zrobił to Pan Jezus. Genialnie po prostu. Że On jest obok nas. To jest piękne. I widzisz, to ja ci właśnie mówię, to jest takie wylewanie. Czemu właśnie na adorację możemy tak adorować Chrystusa Eucharystycznego? Możemy adorować realnego Boga. Mogę z Nim być przed tym tabernakulum. Mogę Go kochać. Mogę Mu zwierzać się, problemy Mu ofiarowywać. Tak wylewając siebie. W pokorze, w spokoju. Kiedy jest dobrze przeżywana, porusza boskie serce i skłania je coraz bardziej do wysłuchania nas. Ale widzisz, trzeba tą modlitwę tak przeżywać w takiej pokorze właśnie. W takim uniżeniu się przed Bogiem. W takim poddaniu się Panu Bogu. Nie nazwać, o ty mi tutaj, jak nie to co? O, co ci o to zrobię? To czasem ci tacy udawani żebracy tak robią, że o daj, daj pieniądze. Jak się go wyrzuci za drzwi, to o ty mi tutaj, <laughs> to już tutaj wymyślają sobie, no. Właśnie nie. Trzeba tak przeżyć i uczyć takiej oddaniu się Panu Bogu. W takiej miłości. Miłości takiej bezinteresownej wręcz. Do tego powinniśmy dążyć. Właśnie takiej wiary bezinteresownej. Że ja dla Ciebie coś, Panie Boże, bo Cię kocham, bo chcę przy Tobie być, bo Cię chcę. Tak jak ojciec Pio, widzisz, Ale jest co, bo mówię sobie, ja jestem grzesznik. To jest kara dla mnie te stygmaty. Ja zasługuję na nie. Ja chcę dla Ciebie, Panie Jezu, cierpieć. Chcę za innych, chcę być ofiarnikiem. Ja sobie, jak ojciec Pio mógł Ciebie nawet widzieć. On miał czy mistyczne róże, mógł Ciebie widzieć, Cię, co teraz Ty oglądasz ten filmik sobie, widzieć te wszystkie osoby, te dziesiątki tysięcy, co oglądają ten kanał. Patrzył, ludzie, trzeba im pomóc. Trzeba, żeby oni poznali Pana Boga. Tak prawdziwie. Wyobraźcie sobie, no. Zanosząc do modlitwę do Boga, staramy się wylać całą naszą duszę. Ciekawe, widzisz, <laughs> to jest ciekawe, to jest takie oddanie się tak z całego siebie Panu Bogu. Jak stajemy przed Panem Bogiem w Eucharystii, wylewajmy siebie. A więc tak całym sobą, całym swoim jestestwem, takim bytem. Ja, Panie Boże, Tobie się oddaję, tak z taką skupieniem się trochę na Panu Bogu. Widzisz, to jest ciekawe. Czasem taka książeczka, czy coś innego może przeszkadzać, bo widzisz, oczywiście ja czasem też ludzie, no, jestem roztargniony tego, wolę się pomodlić z tej książeczki już przynajmniej. To też ma wartość oczywiście. Bo to nie jest tak, o, że każdy zawsze jest fajnie się tak pomodlić, co nie? No, jest ciężko, trudno. Czasem jest tak trudno się pomodlić. No i tak ma być. Bo co, ładna jest zawsze pogoda? Nie. No właśnie. Nie ma zawsze ładnej pogody. On pokonany naszymi błaganiami przyjdzie nam i przyjdzie nam z pomocą. Ciekawe, wówczas zostanie on pokonany naszymi błaganiami i przyjdzie nam z pomocą Pan Jezus. No widzisz, to jest trzeba tak naprawdę oddać się całego sobie. Widzisz, to jest ciekawe, Pan Bóg nas przyjmuje takim, jakim jesteśmy. O, ja mam krzywy nos, ojeju, jestem półślepy, tam słabo widzę, mam płaskostopie, ludzie, nadciśnienie, tam cukrzyca mi się zaczyna, więc no trzeba też tak, proszę tam zdrowaśkę na mnie umówcie na końcu filmika, żeby <laughs> tak się przełamał, żeby już tak te, trzeba przestać jeść te słodycze, bo to tragedia jest. Ja to już <laughs> widzę te filmiki, jak kiedyś były tam parę miesięcy temu, rok temu, to ja chudszy byłem, ludzie, no tak się grubnie się tak, no. No właśnie, widzicie, taki jestem. Ty też taki jesteś. Jaki jesteś, taki jesteś. Pan Bóg cię widzi, nie ma co udawać. Tam nie wiem, ojej, ja teraz jestem taki pokorny, pobożny. Tak jak jestem, staję przed tobą, Boże. Wylewam moją wolę do Ciebie. W tej woli, w tej naszej duszy, na dnie duszy mamy różne problemy, mamy różne słabości, mamy różne też pragnienia, a takie duchowe. W szczególności to interesuje Boga, żeby Ci pomóc. W tych duchowych rzeczach. Nie dałoby się tak wszystkim tych, nie wiem, miliona złotych, jakby każdy prosił o mieszkanie. Przecież to inflacja by była jaka wielka. <laughs> Jakby każdy dostał mieszkanie od Pana Boga, no przecież to była za duża inflacja, no albo samochody jakieś, no. No to też dobre rzeczy. Ja nie mówię, że nie można się modlić, no ale wiecie, no. A tutaj w tych sprawach duchowych to łatwiej dawać, no przecież to <laughs> Panu Bogu, to nie będzie nagle inflacji, co że.
Na rynku pokory wzrosły <laughs> tego. Nie ma tak tutaj. Właśnie widzicie, to jest ciekawe. Pan Bóg daje nam to, właśnie on jest zainteresowany tymi duchowymi rzeczami. W szczególności. To jest najważniejsze dla Pana Boga, że nas uświęci. Ale uświęcić to jest bardziej, żebyśmy żył w nas Pan Bóg. Żył swoim życiem nadprzyrodzony. On jest piękny. On jest piękny, jest Pan Bóg. No i bądźmy z Panem Bogiem. Teraz błogosławieństwo Ojca Pio i taka no, modlitwa, umówmy, zdrowaś Maryjo, w szczególności za podopiecznych. Podopiecznych Ojca Pio. Widziałem wczoraj dwóch podopiecznych przeszło przez stronę, zamówił już kalendarz. Ja nie pamiętam imienia, ale się za nich się pomodlę. Z Robaśką. I my się pomódlmy. Co wspaniali ludzie, oni pomagają nam zdobywać duszę. Pomagają zdobywać duszę dla Ojca Pio. Słuchaj, pomóż temu kanałowi. Ja do ciebie mam super sprawę. Czemu? Ja chcę ciebie, chcę, żebyś ty pomógł Ojcu Pio. Czemu chcę, żebyś ty pomógł Ojcu Pio? O, bo słuchaj, pomagając Ojcu Pio, ty dużo otrzymujesz wtedy Ojca Pio. Bo pomagając, żeby ludzie inni go poznali, to ty dużo też od niego otrzymujesz. W szczególności, po pierwsze, to, że co tydzień za ciebie msza święta taka odprawiona. Msza po łacinie taka sama, jak ojciec Pio odprawił. Co tydzień za podopiecznych msza święta odprawiona. A teraz wysyłamy super sprawę. Ten taki kalendarz, którego dzisiaj czytałem coś. Widzisz, tu jest przykładowo co, no? Widok Petryciny. W lutym będziesz miał Petrycinę. Rodzinną miejscowość Ojca Pio. Ojca Pio. Na każdej stronie jest ojciec Pio. Że przeżyć ten rok z Ojcem Pio. A my pomyśleliśmy tak, no trzeba coś takiego dla podopiecznych, żeby oni mieli obok siebie, żeby mieli tą opiekę Ojca Pio przy sobie. Możesz w pracy mieć ten kalendarz, w domu, w kuchni. Gotujesz i zawsze przy tobie jest ojciec Pio, żeby mieć go, żebyś tak wchodzić pod tą opiekę, tak duchowo. Tak duchowo coraz bardziej. Za nich jest to ta msza, to jest najpiękniejsza sprawa. Msza taka sama, jak ojciec Pio odprawił. O ludzie, to jest piękna, tak, po łacinie. Dominus vobiscum et cum spiritu tuo. Tam Kyrie eleison, Chryste eleison. Piękne są te modlitwy takie, jak ojciec Pio odprawia. Taka w cichości ta msza. Ojciec Krzysztof odprawia, pięknie nam to robi. No i słuchaj, link jest w opisie, jak taki kalendarz zamówić. Wysyłamy do wszystkich podopiecznych Ojca Pio. Pomóż Ojcu Pio, żeby ojciec Pio też jeszcze bardziej tobie pomógł. Tam inne są prezenty dla podopiecznych. Inne, też wspaniałe. Ja tam wiem, że chyba dla tych, co są tacy bardziej jeszcze hojni, jeszcze bardziej, to wysyłamy taką figurkę Ojca Pio, bardzo podobną. Kolega do Portugalii aż pojechał, żeby zamówić tą figurkę, znaleźć tą figurkę w takiej ręczna, taka, nie wiem, fabryka, ja nie wiem jak to nazwać, taki domek, gdzie robią takie figurki. Znalazł, poświęcone przez kapłana. Też chcielibyśmy takie rzeczy, żeby jak najwięcej takich było, no pomagajcie, Samaria.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.